Trochę nas zbawiło łażenie i szukanie tego kamieniołomu i tych osuwisk. Już się późno zrobiło i się zbliżył czas na zupę, więc nie zjemy jej na suchej przełęczy, tylko właśnie w tym miejscu. A dlaczego? Bo zaraz obok tego miejsca jest taki widok. Widać stąd kominy w Łęgu, jezioro Dobczyckie. No, niesamowity widok jest. Zaraz gdzieś znajdziemy chorągwicę naszą. Tam jest. Czad. Widoczek jest niczego sobie. Trochę tu wieje i to jest problem, ale zaraz się ubierzemy cieplej. Może nam tu słońce zaświeci za jakiś czas. Pięknie tu jest. No, na ognisko też idealne miejsce, nie? <laughs> Co? Zupę chcesz? No wiem, no już ci daję, tylko musi wystygnąć troszkę. Już, tata będzie dmuchał. O. Dobry humor masz? No to super, bo wcześniej miałeś taki średni. A przed nami jeszcze kawał drogi, chyba będziemy musieli ją skrócić trochę. Chyba że sobie uśniesz ładnie. Proszę. My już jesteśmy po obiadku, po zupie i uciekamy dalej. Żegnamy się z kamieniołomem nieomal. Kamieniołom przestał działać w 1950 roku. W Porębie jeszcze w międzywojniu było 8 zakładów kamieniarskich. Po wojnie już przestały działać. Tak, lampka tam świeci, tak? A co ty widziałeś, ślimaki? Gdzie są ślimaki? Tu? Gdzie są? Tu jest jeden ślimak, tak? I drugi. Tu jest jeden, a tam jest drugi ślimak, tak? Tak. Nie chcę się stąd iść, bo widok jest super, ale mam nadzieję, że z drugiej strony może nam się uda chociaż kawałek Tatr zobaczyć, bo widoczność jest dzisiaj niezła, a z kudłaczy gdzieś tam można wypatrzeć. Próbujemy dalej, zobaczymy, czy dotrzemy.
To co, Domelek, idziesz spać? Masz pieluszkę? No to super. Tak, pieluszka to jest coś jak cumel albo misiu niektórych dzieci, które idą spać z jakimś gadżetem. Domelowi wystarczy tetrowa pielucha. Ot i jest. Kamiennik południowy, 784 metry. Tutaj może trochę dalej, zaraz się przekonamy. Ale już tutaj jest tak fajny widok. Widać stąd Luboń Wielki i tą wieżyczkę na nim. Tam gdzieś widać Babią Górę. Tam, między tymi dwiema choinkami. Zarąbisty widok. I rysują się też Tatry, ale to tak ledwo, ledwo widać. Teraz zauważyłem. Za chmurami, kurde. Troszkę za gęste powietrze. A tam nie wiem, czy nie jest kamiennik południowy, bo my jesteśmy na północnym i tam gdzieś kudłacze. Pewnie tam jest przełęcz sucha. No nic, próbujemy dalej. Kolejny cel zdobyty. Kamiennik południowy. 827 metrów nad poziom morza. Tadam! Przed nami sucha polana na przełęczy Suchej. Nad nią pasmo Łysiny, tam gdzieś Lubomir chyba, albo za nią, i obserwatorium astronomiczne. Za nami kamiennik, a my z polany pójdziemy w prawo do schroniska na Kudłaczach szlakiem zielonym. A tutaj w lewo można pewnie zejść do miejscowości Lipnik. I tutaj będzie przekaz szyfrowany. Z tego miejsca pozdrowienia dla czarnoskórych od skrzydlatych. Pozdrawiamy. Takie rzeczy na przełęczy Suchej.
Miejsce zgrupowania oddziałów partyzanckich AK. Nie wdając się w większe szczegóły, choć to jest bardzo ciekawa historia, to w skład zgrupowania AK w okolicy wchodziło 10 oddziałów polowych we wrześniu 1944 roku. Łącznie było to około 420 partyzantów. W lipcu 1944 po odbiciu z aresztu w Dobczycach niejakiego Prawdzica i ostrzelaniu placówek niemieckich powstał nawet kawałek wolnej Polski, Rzeczpospolita Raciechowicka, gdzie faktyczną władzę sprawowali partyzanci. W sierpniu terenówka z Lipnika rozbiła auto niemieckie, likwidując kilkunastu rabujących wieś Ukraińców z dywizji SS Galizien. W wrześniu oddział Pościg dokonał w Myślenicach rozbrojenia 120-osobowej jednostki Wehrmachtu, zdobywając uzbrojenie i uniformy niemieckie. No to musiało zdenerwować generalną gubernię i dlatego w końcu 12 września z Krakowa przyjechał batalion niemiecki w sile 400 żołnierzy i jeden czołg, a po południu od Dobczyc dostali wsparcie w sile 350 żołnierzy oraz dwa auta pancerne. Koniec końców i tak dostali wciry od naszych, którzy zdobyli 4 motocykle, 12 samochodów i sporą ilość broni. Niemcy stracili 107 żołnierzy, 165 było rannych, a 16 wzięto do niewoli. Naszych chłopaków zabito 12, a 18 było rannych. Pieluszka? Jakiś robaczek tu jest, popatrz. Jakiś robaczek tu siadł na pieluszce. Popatrz, jaki robaczek ładny. Ładny? Na Suchej Polanie podobno można zobaczyć krokusy. No myśmy się spóźnili już trochę, bo wiosna w pełni. Może kiedyś się uda tu krokusy zobaczyć. Co, nie Domel, tak? Co tam pozbierałeś? Kamyki masz? No to super. I co będziesz robił z tymi kamykami? Tak będziesz robił, rzucał, tak? No, dobra. Tylko nie we mnie, tam w bok rzucaj. Nie w tatę. No. Tam rzucaj. O, bach. A w czasie II wojny światowej miały tutaj miejsce często przeglądy licznych oddziałów partyzanckich z tych okolic. W W 1944 roku nawet było tutaj uroczyste poświęcenie proporczyka myślenickiego.
3 września na Suchej Polanie odbyło się poświęcenie sztandaru zgrupowania partyzanckiego. Został on wykonany przez Wojskową Służbę Kobiet z sekcji dobczyckiej i glichowskiej. Ksiądz Robak odprawił uroczystą mszę świętą, na której byli również mieszkańcy okolicznych wsi. Uroczystość tę, a także unikatowe sceny z życia w obozie partyzanckim nakręcił amatorską kamerą przysłany w tym celu z Krakowa inżynier Tadeusz Franiszyn, pseudonim Jagoda.
A w 2002 wzniesiono ten krzyż, postawiono tam ten głaz, ten ołtarz ku pamięci właśnie tych partyzantów, którzy polegli w okolicy. <clears throat> Po naszej prawej kamiennik, z którego idziemy. Za nami Sucha Polana, a na dole, tam na dole jest poręba, z której przyszliśmy. I idziemy sobie teraz do schroniska zielonym szlakiem na Kudłaczach, które to schronisko zostało oddane do użytku 10 września 1994 roku. Malutkie schronisko, chociaż już się teraz coś tam powiększyło chyba. Dominik będzie pierwszy raz w tym schronisku, ja chyba szósty. I co jeszcze? Domel, nie pamiętasz, co ja miałem mówić? Nie pamiętasz. Patrz, jak ładnie kamiennik widać. O. Schronisko się reklamuje między innymi tym, że można do niego dotrzeć w ciągu jednego dnia z Krakowa. Schronisko do jednego schroniska górskiego w pobliżu Krakowa. No i też tym, że można podjechać tam samochodem znowuż z Pcimia. Hatarem schroniska jest człowiek, który się nim zajmuje od 17 lat i który też zajmuje się schroniskiem na Luboniu Wielkim, jednym z moich ulubionych schronisk. A w schronisku prawie całe gospodarstwo, nawet kury tam są hodowane. No ale jeśli od 17 lat hatar nie wyjechał na żadne wakacje, to nie ma wesoło. O, i już jest przed nami. Coś się tu pozmieniało rzeczywiście. Idziemy szukać kur. Domelku, jak robi kura? Koko. Szukamy kury? Chodź, zobaczymy, czy są kury. A tu są pieski.
Kury? Gdzieś były kury. To psy na razie. Trzy piasiury. Jakie fajne. Pszczoły tu są, popatrz. Widzisz, tu są pszczółki. A pokaż, gdzie ten dzik jest. Gdzie jest dzik?
Tu.
Tu jest, tak.
D.
Dzik.
M.
Co tu jest jeszcze?
Pam.
To jest aniołek.
I S H N Tan.
Hop, jeden schodek.
A D.
No, hop. No, uważaj, bo to duże. Powoli. Są duże schody. Hop. Chcesz iść na huśtawkę? To chodź. Nie dawaj jej tam paluszka. Są i kury. No. Są kurki w schronisku. Popatrz, jaki czubek ma. Ale tam paluszków nie wolno, bo bym cię mogła ugryźć. Kura. Wiesz? Koko, tak? Schroniskowe kury. Tak? No, no. Smarujemy do auta. Jeszcze jakieś 40 minut do Mali i będziemy w samochodzie, tak myślę. A mama nas zastrzeli dzisiaj. Za to spóźnienie. O, jaka fajna panorama. Taka panoramka. Cud. No i co, polecamy wam taką wycieczkę. Kamiennik okazał się super górą widokową, bo i widać stamtąd Kraków i tamte tereny, Zalew Dobczycki, Pogórze Wielickie generalnie. A z drugiej strony zaraz widać i Babią, Luboń Wielki, Tatry przy lepszej pogodzie na pewno.
No i atrakcji innych nie brakuje. Właśnie jaskinie, czy ten stary kamieniołom. No i sama Sucha Przełęcz, Sucha Polana, która jest związana z historią partyzantów okolicznych.